W klubie Wega zorganizowano warsztaty dla pierwszoklasistów, w ramach których promowano zdrowy tryb życia wśród dzieci.
Dzisiaj odmieniamy słowo zdrowie przez wszystkie przypadki, e, począwszy od zdrowego, zdrowego jedzenia, zdrowego odżywiania, poprzez zdrowie, higienę osobistą.
Jakiś batonik, chociaż mówimy dzisiaj o zdrowej żywności, więc batonik jakiś taki z, tylko ze zbóż. Przed każdym posiłkiem należy umyć rączki. Wiecie jeszcze. Wtedy, kiedy zgromadzi się tam brudna bo wtedy łatwiej jest ten brud usunąć.
Warsztaty podzielono na kilka paneli tematycznych. Zwracano uwagę na zdrowe żywienie. W tym celu odbył się obrzęd kiszenia kapusty połączony z recytowaniem wierszyka o zdrowych warzywach. Dla pierwszoklasistów przygotowano także pogadankę, którą poprowadziła Urszula Rokicka z Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Jaworznie.
Co powoduje, że człowiek zachoruje na chorobę zakaźną?
Jestem bardzo pozytywnie y, zaskoczona y, po prostu dużą wiedzą dzieci. Mają naprawdę dużą wiedzę, jeżeli chodzi tutaj o, o mycie rączek. Kiedy powinniśmy myć ręce w, prof- w zakresie profilaktyki chorób zakaźnych.
Uwaga, pani od aerobiku do środka, żebyśmy cokolwiek widzieli.
Okazało się, że naprawdę mają dużą wiedzę i mam nadzieję, że to się przekłada na zachowania zdrowotne.
Kukuryku!
Prelegentka zwracała uwagę, jak istotna jest higiena osobista i higiena rąk.
Przede wszystkim rodzice powinni dawać przykład swoim zachowaniem, bo wtedy dziecko najszybciej uczy się. Dlaczego? Dlatego, jeśli chodzi o mycie rąk, jest tak istotne, dlatego że jest to najprostszy i tak naprawdę najtańszy sposób zapobiegania szerzeniu się chorobom zakaźnym, wielu chorobom.
Wszystkie dzieci zorientowały się, że trzeba naśladować panią od aerobiku.
Najbardziej popularną, taką, o której może najwięcej słyszymy, jest grypa, ale jest szereg innych, jak również chorób tak zwanych brudnych rąk, między innymi biegunek.
Przeprowadzono również panel pod tytułem Zdrowy ruch, zdrowy duch, w ramach którego odbyły się zajęcia z aerobiku, które poprowadziła Danuta Wosik. Aby urozmaicić warsztaty, dzieci mogły skorzystać z różnych atrakcji, między innymi z malowania twarzy oraz gier i zabaw.
Przekonujemy dzieciaki, jak zdrowo żyć w różnych właśnie aspektach.
Chciałabym Wam pokazać, to jest taki też humorystyczny zarazek. Czyli co? Co oznacza taki znak?
Zdrowe odżywianie, zdrowy ruch, dbanie o siebie, ale także istotne jest i stąd obecność państwa Marii i Marka Nowaków, żeby dzieciaki już na wstępie miały dostosowaną wagę do swojego wzrostu i dlatego takie, taka specjalna niespodzianka dla dzieci, chyba niecodzienna, że państwo ze Stowarzyszenia Diabetyków Oddziału Jaworznickiego będą ich ważyć i mierzyć.
Znak yy, zakazu wstępu, prawda? Czyli my mówimy stop zarazkom, myjemy rączki. Ja Wam dziękuję ślicznie za uwagę. Tutaj panie wasze rozdadzą Wam na pamiątkę kolorowanki. Tak. I oczywiście
Pomysłodawcami warsztatów były Mirosława Maślisz i Małgorzata Mackiewicz ze Szkoły Podstawowej numer osiemnaście przy współpracy z Wandą Ciołczyk z klubu Wega.
Jest to pomysł wspólny Stowarzyszenia Ciężkowianka, Klubu Wega i, i pedagogów ze Szkoły Podstawowej numer osiemnaście.
pamiętali o myciu rączek, bo jeśli my dotykając właśnie na przykład takiego telefonu komórkowego, gdzie są te zarazki, tabletu czy innych przedmiotów, to się dostaje na nasze rączki, przenosimy, bo to się przykleja, tak mówiąc prosto.
Wiemy, że powinniśmy dbać o nasze zdrowie od najmłodszych lat, bo czym skorupka za młodu nasiąknie, et cetera.
I później, co jest bardzo groźne, dlaczego one się dostają do naszego organizmu?
Dlatego chcemy do, dotrzeć i wyrobić zdrowe nawyki wśród już pierwszoklasistów.
Bo dotykamy tymi brudnymi rączkami na przykład oka, nosa.
Warsztaty były dofinansowane ze środków Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej w ramach programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich.